Kanał YouTube Ku Bogu oraz wydawnictwo A A z Krakowa przedstawiają książkę Francesco Luna pod tytułem Przewodnik dla tych, którzy nie lubią się modlić. Dodatek drugi. Droga krzyżowa. Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezus, będąc Bogiem nieśmiertelnym, postanowił umrzeć, aby wyzwolić mnie od grzechu. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezus niesie krzyż na ramionach, aby nauczyć mnie brać moje własne krzyże. Stacja trzecia. Pierwszy upadek Chrystusa. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. To moje grzechy powodują upadek Jezusa na ziemię. Stacja czwarta. Maryja na drodze krzyżowej. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Matko moja, niech nigdy Cię nie zabraknie na mojej drodze. Stacja piąta. Pomoc Szymona Cyrenejczyka. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Niosąc ochotą moje krzyże, pomagam Jezusowi unieść ciężar Jego krzyża. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Widząc w bliźnich Chrystusa, powinienem pocieszać ich w cierpieniu.
Stacja siódma. Drugi upadek Jezusa. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, dawaj mi miłość i siły, które pomogą mi podnieść się z każdego upadku. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza niewiasty. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Pan roztacza nad nami swoje miłosierdzie, pomimo że cierpi z naszej winy. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek pod krzyżem. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Mimo moich licznych upadków, Pan zawsze mi przebacza poprzez sakrament spowiedzi. Stacja dziesiąta. Odarcie z szat. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wstyd ogołoconego Jezusa powinien pomagać mi doceniać cnotę skromności i opanowania. Stacja jedenasta. Przybicie do krzyża. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nieopisany ból Jezusa powinien przypominać mi, że i ja powinienem się umartwiać. Stacja dwunasta. Jezus umiera na krzyżu. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Stacja trzynasta. Zdjęcie z krzyża. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Matko moja, pragnę towarzyszyć Ci w bólu, cierpiąc z powodu moich grzechów. Stacja czternasta. Złożenie do grobu. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Święty Paweł mówi, że zostałem pogrzebany wraz z Jezusem, aby już nigdy więcej nie wracać do grzechów. Za odbycie nabożeństwa Drogi Krzyżowej otrzymujemy odpust zupełny. Nabożeństwo należy odbywać przed stacjami Drogi Krzyżowej prawnie erygowanymi. Dla odprawienia Drogi Krzyżowej wymaga się pobożnego rozważania męki i śmierci Pana Jezusa oraz przechodzenia od jednej stacji do drugiej. Jeżeli praktykę odbywa się publicznie i nie wszyscy mogą się przemieszczać od stacji do stacji bez niedogodności, wystarczy, gdy do poszczególnych stacji przechodzi prowadzący. Modlitwa za zmarłych. Responsorium. Nie wspominaj grzechów moich, Panie,
Gdy przyjdziesz świat sądzić przez ogień.
Prostuj, Panie Boże mój, przed obliczem Twoim drogę moją.
Gdy przyjdziesz świat sądzić przez ogień.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Gdy przyjdziesz świat sądzić przez ogień.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego.
Od wrót piekielnych
wybaw duszę ich, o Panie.
Niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Panie, wysłuchaj modlitwy mojej,
a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie.
Pan z wami
i z duchem Twoim.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Twoi słudzy na tym świecie przez chrzest upodobnili się do Chrystusa. Uwolnij ich z wszelkich więzów grzechu i spraw, aby wskrzeszeni żyli z Twoimi świętymi w chwale zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Za zmarłych rodziców módlmy się. Boże, Ty kazałeś nam czcić ojca i matkę. Zmiłuj się nad naszymi rodzicami, odpuść im grzechy i nagródź ich trudy, a nam pozwól oglądać ich w radości światła wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Za zmarłych krewnych, przyjaciół i dobroczyńców.
Módlmy się. Boże, Ty pragniesz zbawienia ludzi i hojnie udzielasz przebaczenia. Prosimy Cię, abyś za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy i wszystkich świętych dopuścił naszych zmarłych krewnych, przyjaciół i dobroczyńców do udziału w wiecznej szczęśliwości przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Modlitwa, symbol atanazjański. Chwała Tobie, Trójco, jedyny Boże, jak była przed wszystkimi czasami, teraz i na wieki. Alleluja. Ktokolwiek chce być zbawiony, musi przede wszystkim wyznawać wiarę katolicką. Drugie, której jeśli by kto nie zachował całej i nienaruszonej, bez wątpienia zginie na wieczność. Trzecie, wiara zaś katolicka polega na tym, abyśmy czcili jednego Boga w Trójcy, a Trójcę w jedności. Czwarte, nie mieszając osób ani nie rozdzielając istoty. Piąte, inna jest bowiem osoba Ojca, inna Syna, inna Ducha Świętego. Szóste, lecz Ojca i Syna i Ducha Świętego jedno jest bóstwo, równa chwała, współwieczny majestat. Siódme. Jaki Ojciec, taki Syn, taki Duch Święty. Ósme. Niestworzony Ojciec, niestworzony Syn, niestworzony Duch Święty. Dziewiąte. Niezmierzony Ojciec, niezmierzony Syn, niezmierzony Duch Święty. Dziesiąte. Wiekuisty Ojciec, wiekuisty Syn, wiekuisty Duch Święty. Jedenaste. A jednak nie trzej wiekuiści, lecz jeden wiekuisty. Dwunaste. Jak i nie trzej niestworzeni, ani trzej niezmierzeni, lecz jeden niestworzony i jeden niezmierzony. Trzynaste. Podobnie wszechmocny jest Ojciec, wszechmocny Syn, wszechmocny i Duch Święty. Czternaste. A jednak nie trzej wszechmocni, lecz jeden wszechmocny. Piętnaste. Podobnie Bogiem jest Ojciec, Bogiem Syn i Bogiem Duch Święty. Szesnaste. A jednak nie trzej bogowie, lecz jeden jest Bóg.
Siedemnaste. Tak też Panem jest Ojciec, Panem Syn, Panem i Duch Święty. Osiemnaste. A jednak nie trzej Panowie, lecz jeden jest Pan. Dziewiętnaste. Ponieważ jak każdą z osób osobno Bogiem i Panem prawda chrześcijańska wyznawać nam każe, tak katolicka religia zabrania nam mówić o trzech bogach lub trzech panach. Dwudzieste. Ojciec przez nikogo nie został uczyniony, ani stworzony, ani zrodzony. Dwudzieste pierwsze. Syn pochodzi od samego Ojca, nie jest uczyniony ani stworzony, lecz zrodzony. Dwudzieste drugie. Duch Święty pochodzi od Ojca i Syna, nie jest ani uczyniony, ani stworzony, ani zrodzony, lecz pochodzący. Dwudzieste trzecie. Jeden więc jest Ojciec, a nie trzej Ojcowie. Jeden Syn, a nie trzej Synowie. Jeden Duch Święty, a nie trzej Duchowie Święci. Dwudzieste czwarte. I nic w tej Trójcy nie jest wcześniejsze lub późniejsze, nic większe lub mniejsze, lecz trzy osoby w całości są sobie współwieczne i zupełnie równe. Dwudzieste piąte. Tak, iż we wszystkim, jak już wyżej powiedziano, trzeba czcić i jedność w Trójcy, i Trójcę w jedności. Dwudzieste szóste. Kto zatem chce być zbawiony, niech takie o Trójcy ma przekonanie. Dwudzieste siódme. Lecz konieczne jest dla wiecznego zbawienia, by także należycie wierzyć we wcielenie Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dwudzieste ósme. Wiara katolicka polega na tym, aby wierzyć i wyznawać, że Pan nasz Jezus Chrystus, Syn Boży, jest Bogiem i człowiekiem. Dwudzieste dziewiąte. Jest Bogiem jako zrodzony z istoty Ojca przed wiekami i jest człowiekiem jako zrodzony z istoty Matki w czasie. Trzydzieste. Prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek złożony z rozumnej duszy i ludzkiego ciała. Trzydzieste pierwsze. Równy Ojcu według bóstwa, mniejszy od Ojca według człowieczeństwa. Trzydzieste drugie. A choć jest i Bogiem, i człowiekiem, to jednak Chrystus nie jest dwiema osobami, lecz jedną. Trzydzieste trzecie.
Jedną zaś osobą jest nie przez przemianę bóstwa w naturę cielesną, ale przez przyjęcie człowieczeństwa w Boga. Trzydzieste czwarte. Jeden najzupełniej nie przez zmieszanie natur, ale przez jedność osoby. Trzydzieste piąte. Albowiem jak rozumna dusza i ciało jednym są człowiekiem, tak Bóg i człowiek jednym są Chrystusem. Trzydzieste szóste. Poniósł On mękę dla naszego zbawienia, zstąpił do otchłani, trzeciego dnia z martwych wstał. Trzydzieste siódme. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Trzydzieste ósme. Na Jego przyjście wszyscy ludzie mają powstać w swoich ciałach i zdadzą sprawę z własnych uczynków. Trzydzieste dziewiąte. Ci, którzy dobro uczynili, przejdą do życia wiecznego, ci zaś, którzy zło czynili, do ognia wiecznego. Czterdzieste. Taka jest wiara katolicka. Jeśli ktoś nie będzie jej należycie i stanowczo wyznawał, nie może być zbawiony. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Tobie, Trójco, jedyny Boże, jak była przed wszystkimi czasami, teraz i na wieki. Alleluja. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Pan z wami i z duchem Twoim. Módlmy się. Wszechmogący i wieczny Boże, który ze światłem prawdziwej wiary dałeś swoim sługom poznać chwałę wiecznej Trójcy i uwielbiać jedność w potędze majestatu. Spraw, prosimy, abyśmy siłą tej wiary zostali obronieni od wszystkich przeciwieństw. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.